Dobry wieczór Państwu, a właściwie jeszcze dzień dobry, bo jeszcze mamy dzień. Radio Dobrego Przekazu na YouTubie to pierwsza transmisja live'owa. Moje nazwisko Janusz Telesz, umówiony live, obiecany rozmówca, ale chwilkę tego, co w tej chwili jest bardzo, bardzo na topie, czyli mamy 171 dzień roku, mamy 25 tydzień, jesteśmy na progu lata, lata gorącego, jesteśmy 3 tygodnie po wyborach. Te wybory bardzo mocno nagłośniły różne rzeczy, o których będę rozmawiał z moim rozmówcą. Szanowni Państwo, nie przedłużając, czynny zawodowo społecznik, członek partii Polska 2050 Szymona Hołowni, Andrzej Wojtków. Witaj, Andrzeju, dobry wieczór.
Dzień dobry, dobry wieczór Państwu.
Andrzeju, umówiliśmy się, że nie będziemy zbyt długo rozmawiać. To nasz pierwszy live, mam nadzieję, że nas widać i słychać. I żeby podjąć temat po prostu bez przedłużania. Temat bardzo gorący, temat, który pojawił się w związku z Polską 2050 Szymona Hołowni, czyli zakończenie projektu Trzecia Droga, czyli połączenia dwóch partii, najstarszej partii w Polsce, Polskiego Stronnictwa Ludowego i najmłodszej wtedy partii Polska 2050 Szymona Hołowni. Projekt, który powstał w 2023 roku przed wyborami parlamentarnymi. Projekt, kiedy powstawał ten projekt, głównym celem jego było dołączyć do Platformy Obywatelskiej, dołączyć do strony demokratycznej w celu odsunięcia Zjednoczonej Prawicy, czyli PiS-u, Prawa i Sprawiedliwości oraz koalicjantów od władzy. Stworzenie szerokiego frontu demokratycznego, naprawianie prawa i naprawianie demokracji w Polsce. Nie był to projekt na stałe, nie było to małżeństwo na zawsze, tak było to od samego początku mówione. Był to projekt na w zasadzie cztery wybory. Na wybory parlamentarne, na wybory samorządowe, na wybory europarlamentarne, no i teraz na wybory prezydenckie. Jesteśmy po czterech wyborach. W ostatnich dniach pojawiła się właśnie taka informacja, która mówi o tym, że projekt Trzeciej Drogi się zakończy. Polskie Stronnictwo Ludowe i Partia Polska 2050 Szymona Hołowni idzie swoimi drogami, tak jak to było po części, bo przecież i PSL, i Polska 2050 miała swoje dwa osobne kluby parlamentarne, ale teraz podniósł się bardzo duży krzyk. Podniósł się duży krzyk, że to w tej chwili stało się głównie przez marszałka Sejmu Szymona Hołownię, że rozpadnięcie się tego projektu będzie miało wpływ na koalicję 15 października, że będzie to miało bardzo wpływ na dalszy parlamentaryzm. Jak byś się do tego odniósł?
To znaczy się, powiem tak, ja podchodzę do tego ze stoickim spokojem, dlatego że faktycznie ten projekt był potrzebny i stworzony tylko po to, żeby osiągnąć swój cel i ten cel został osiągnięty. Tak to skomentuję. Natomiast odniosę się tutaj trochę do wypowiedzi różnych komentatorów politycznych i tak dalej. Nie będę wymieniał ich tutaj z nazwiska, ale krążą takie opinie, że to jest koniec Polski 2050, koniec trzeciej drogi i w ogóle skończycie jak Kukiz i tak dalej. A więc kwituję to w ten sposób. Nic podobnego. My nie kończymy tego projektu i Polska 2050 będzie istniała nadal. Idziemy z jasnym, prostym przekazem naszej piątki. To jest piątka, która mówi o asystencji osobistej. To jest piątka, która mówi o naprawie mediów publicznych. To jest piątka, która mówi o budownictwie społecznym. I to jest piątka, która mówi o tym, że potrzebne jest prawo, które unormuje kwestię smartfonów w podstawówkach. To nie jest typowy zakaz, tutaj muszę wyjaśnić, że to nie jest typowy zakaz tego, że dzieci nie będą mogły nosić smartfonów do szkoły, ale to chodzi głównie o higienę, o to, żeby zabezpieczyć dzieci przed dostępem do niechcianych treści. Także tak to się w tej chwili ma.
Co do projektu Trzeciej Drogi, myślę, że on się sprawdził i tutaj jesteśmy chyba przykładem tego, że mimo tego, że ten projekt został zakończony, to rozstajemy się w zgodzie. I taki jest nasz cel i taka jest nasza idea. To nie oznacza, że nie będziemy współpracować nadal. Będziemy współpracować w dalszym ciągu, ale w innej formule.
Andrzeju, temat bardzo gorący, temat, który tylko na chwilę i głośność jego mocno się stonowała, ale to wszystko teraz bardzo, bardzo powróciło. Wybory na fotel prezydenta, wybory, które odbyły się 3 tygodnie temu. Wygrał Karol Nawrocki, wygrał człowiek z naznaczenia niby obywatelskiego, ale z poparcia Polscy Prawa i Sprawiedliwości. Wygrał różnicą około 1,5% głosów. To jest przeniesienie na liczbę głosów około 400 tysięcy. Są w tej chwili we wszystkich miejscach, i w telewizji, i tej publicznej, i tych telewizjach komercyjnych, i na większości social mediów podnosi się krzyk o podejrzenie o sfałszowanie wyborów. Do Państwowej Komisji Wyborczej dotarło ponad 30, a być może już nawet 40 tysięcy protestów w różnej formie, o różnej mocy, o różnej argumentacji. Problem polega na tym, że Państwowa Komisja Wyborcza wręczyła już jakiś czas temu Karolowi Nawrockiemu wręczyła zaświadczenie o wygranych wyborach. No i w tej chwili wszystko to chyba staje na głowie. Jest próba do powtórzenia tych wyborów. W tej próbie do powtórzenia wyborów jest w niektórych kręgach jest chęć zaangażowania marszałka Sejmu Szymona Hołowni. Pojawiły się takie koncepcje, żeby na początku sierpnia marszałek Sejmu Szymon Hołownia nie zwoływał Zgromadzenia Narodowego, na którym byłby przyjęte by było przysięga Karola Nawrockiego. Wtedy, jak przysięga Karola Nawrockiego nie byłaby przyjęta, byłoby pewnego rodzaju bezprezydencie i wtedy tym prezydentem na około 2 miesiące stałby się marszałek Sejmu Szymon Hołownia. Popodpisywałby te ustawy, które nie podpisał dotychczasowy prezydent Andrzej Sebastian Duda. No i pojawiają się w różnych mediach i social mediach sygnały, żeby to zrobił. Z drugiej strony pojawiają się sygnały, żeby tego nie robił, bo to będzie łamanie konstytucji. Z trzeciej strony pojawiają się sygnały, które, zwłaszcza tych stron, które Hejtowały Szymona Hołownię, że w końcu ma okazję pokazać, być mężem stanu, ma okazję pokazać, że ma cojones. Sam marszałek Sejmu Szymon Hołownia powiedział, że to by była gra państwem, że to by była gra demokracją. I jedynym jego podstawą do jakiegokolwiek innego działania niż zaprzysiężenie Karola Nawrockiego będzie uznanie przez Sąd Najwyższy nieważności wyborów. Ale na to się nie kroi. I jakbyś się do tego odniósł w związku z tym, że są tak skrajne naciski na Szymona Hołownię w różnych miejscach i w różnym stopniu, że Szymonowi chyba nie ma co zazdrościć. Natomiast prawo jest prawem, demokracja jest demokracją. Umówiliśmy się na to, że będziemy stosować zasady demokratyczne, więc jakbyś się do tego odniósł? Co dalej, jak to dalej widzisz?
Pierwsza podstawowa kwestia. Konstytucja. I tego należy przestrzegać bezwzględnie. I tu nie ma żadnego ale. Nie można tego naginać ani w jedną stronę, ani w drugą stronę. Druga podstawowa kwestia to jest to, że PKW w mojej ocenie zbyt wcześnie wydała zaświadczenie kandydatowi na prezydenta, czyli elektowi panu Nawrockiemu. To jest właśnie ta druga kwestia. Trzecia kwestia to jest taka, że chcieństwo to nie wszystko. Bo czytam dużo komentarzy, sam na nie też odpisuję i mówienie o tym, że marszałek Sejmu Szymon Hołownia stanie się nie mężem stanu, bo nie zwoła Zgromadzenia Narodowego, to jest po prostu czyste chcieństwo. Przede wszystkim czwarta kwestia to jest Zgromadzenie Narodowe, które musi być zwołane. Marszałek Sejmu nie ma innego wyjścia, musi to zrobić, ponieważ w innym przypadku grozi mu za to odpowiedzialność karna. A dlaczego? A no dlatego, że takie mamy w Polsce przepisy, które są tak zabetonowane i w tej chwili nie za bardzo jest możliwość, żeby to odwrócić. Kwestia następna. To nic nie jest jeszcze powiedziane i to chciałbym, żeby wybrzmiało szczególnie do wyborców Platformy Obywatelskiej. Nic nie jest powiedziane, dopóki to zgromadzenie nie jest zwołane. I teraz należy się odnieść tutaj do sytuacji, która miała miejsce w styczniu. Chodzi o ustawę incydentalną. Jedynym ratunkiem, żeby w Polsce był spokój i żeby nie wydarzyły się jakieś niespodziewane rzeczy i każda ze stron była zadowolona, należałoby w tej chwili w mojej ocenie jak najszybciej, jak najszybciej przywrócić i uchwalić na nowo ustawę incydentalną proponowaną przez Szymona Hołownię. To spowoduje taki manewr, że każda ze stron będzie miała wpływ na decyzję. Tym samym potem nie będzie takiej możliwości, żeby powiedzieć, że ktoś albo coś, albo marszałek Sejmu, albo ktoś miał jakikolwiek wpływ na ważność bądź nieważność wyborów. Tak to przynajmniej widzę. I kwestia kolejna. W tej chwili, dopóki nie ma orzeczenia Izby Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych o ważności wyborów, jeżeli nie ma tego stwierdzenia, to tak jak powiedziałem wcześniej, wszystko może się wydarzyć. Także proponuję być cierpliwym i czekać na bieg wydarzeń, bo w polityce polskiej jest to tak skonstruowane, jest tak skomplikowane, jest tak zawikłane, że nie wiadomo, co będzie jutro.
Andrzeju, temat powiązany jakby z tym, co niektórzy sugerują Szymonowi Hołowni, niektórzy odmawiają. I wiadomo, że Szymon Hołownia był przewodniczącym Polski 2050, Szymona Hołowni jako partii. No i teraz większość tych bardziej oglądalnych i posłuchalnych social medii wieści, czy rości, czy przewiduje Polsce 2050 już w zasadzie definitywny koniec. Wspomniałeś o tym, ale to w tej chwili się tak nasiliło, że jest porównywanie Polski 2050 Szymona Hołowni do Kukiza 15, do ruchu Palikota, do ruchu Nowoczesnej i co można byłoby tym wszystkim gadającym głową. A tutaj te poczytniejsze i pani Kamila Super Expressu, i pan doktor De Niro, tak o takim pseudonimie, współpracujący z panią Kamilą, również w innym profilu redaktor Tomasz, o którym tu po prostu może więcej mówić nie będę, przewiduje definitywny koniec. Ta ich narracja, a przecież to są portale, który ogląda sporo widzów, wprowadza trochę zamieszania, wprowadza trochę fałszu, wprowadza trochę zakłamania. Jak tym ludziom tłumaczyć, że po prostu są w błędzie? To są ludzie, którzy mają takie proplatformowe narracje, proplatformowe wizje, czy chociaż o wizjach mówił kiedyś kiedyś premier Donald Tusk, że jak ktoś ma wizję, powinien się udać gdzieś indziej. Natomiast tu te wizje, czy przewidywania, czy próby wmawiania ludziom, że to już jest definitywny koniec Polski 2050, co im tłumaczyć, bo tu jeszcze trzeba powiedzieć tak, że niektórzy z nich przewidują, że marszałek Sejmu skusi się Jarosławowi Aleksandrowi i będzie próbował wejść w układ z Prawem i Sprawiedliwością. Niektórzy przewidują, że będzie to również częściowo próba układu z Platformą, ale przecież Polska 2050, Polska o takim logu od dawna miała swoje własne DNA. To DNA przecież nie znikło. Dalej jesteśmy po stronie demokratycznej, nie do końca Platformy. I należałoby tu powiedzieć, że zaczyna Polska 2050 znowu, jak w roku 2022, w roku 2023. I swoją drogą będzie miała swój przekaz. Wracamy do tego dobrego przekazu głową i sercem. Ale ta narracja, która w tej chwili jest poprzez tych różnych komentatorów politycznych narzucana, może spowodować, że to nie tylko zaszkodzi Polsce 2050, ale to zaszkodzi również tej stronie demokratycznej, chyba samej Platformie też. Jakbyś to po prostu ujął?
Zgadzam się z tą oceną, którą teraz wydałeś, że tak zwana jazda na Polskę 2050 szkodzi całej koalicji 15 października. Natomiast jeśli chodzi o to, co mówią ci wszyscy komentatorzy i tak zwani mądrusie, tak to określę, to ja już słyszę to od samego początku. To jest wasz koniec, was już nie będzie, za chwilę skończycie jak pan Palikot i tak dalej, czy tam Ryszard Petru i tak dalej. Wcale nie. My sobie poradzimy, może w małym gronie, ale za to skutecznie. Należy tu przypomnieć, że mamy w tej chwili 30 posłów, a więc jesteśmy znaczącą grupą w polskim parlamencie i mamy naprawdę spory wpływ na to, co w tej chwili jest robione. Nasze stanowisko jest jasne i wyraźne. Piątka, którą prezentowaliśmy, bynajmniej dzisiaj nawet na konferencji prasowej, musi zostać zrealizowana. To jest nasz warunek być albo nie być w tej koalicji. Ona musi być zrealizowana. Obiecaliśmy to wyborcom i dotrzymamy słowa. Stajemy teraz twardo na takim stanowisku, a nie innym. To, co obiecaliśmy, musi być zrobione. I nie ma mowy o żadnym końcu Polski 2050.
Tak to skomentuję.
No i to by było chyba tyle i trzeba byłoby chyba dodatkowo powiedzieć coś, co pewnie się ze mną zgodzisz. Polska 2050 to nie jest platforma i na pewno do tej platformy jak Nowoczesna się nie zapiszemy. Mam rację?
Absolutnie nie. Nie jesteśmy żadną Platformą Obywatelską, żadną piątą kolumną PiSu czy trzecią nogą pana premiera Tuska. Tu należy to jasno i wyraźnie podkreślić.
A chyba jeszcze dodatkowa informacja taka, że mimo zakończenia się projektu Trzecia Droga, to z PSL-em dalej mamy dobre układy i w tych istotnych rzeczach dla Polski, dobrych, istotnych rzeczach dla polskiej demokracji będziemy jak najbardziej rozmawiać. To nie oznacza, że odwracamy się od siebie i nie będziemy w ogóle na siebie patrzeć.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Będziemy współpracować i namawiać każdego do współpracy i do realnego działania, a nie pustych obietnic, bo nie na tym to wszystko polega. My poszliśmy do polityki po to, żeby zrobić konkretną robotę. Mogliśmy, inni mówią, mogliście nie być, nie zawierać paktu z diabłem i tak dalej, i tak dalej. Właśnie nie. Poszliśmy po to, żeby mieć jakikolwiek wpływ na cokolwiek. Z innej strony patrząc, mogliśmy zostać w opozycji i czekać, aż spadną gruszki z wierzby. To do niczego się to nie przyczynia i nic nie daje. Woleliśmy pójść i mieć jakiś wpływ, postarać się zrobić choć jedną dobrą rzecz. I to jest właśnie DNA Polski 2050. Podkreślam, DNA Polski 2050. Nam nie zależy na stołkach, nam zależy na tym, żeby zrobić i czynić dobro.
I myślę, że to chyba tyle w tym przekazie, chyba że masz jeszcze coś do powiedzenia bez mego udziału.
Skorzystam z okazji i chciałbym pozdrowić wszystkich sympatyków Platformy Obywatelskiej i życzyć im trochę więcej cierpliwości i wyrozumiałości. I to tyle. Dziękuję bardzo.
I drodzy Państwo, to tyle na ten pierwszy przekaz, pierwszy live. Myślę, że będziemy to powtarzać, bo dużo rzeczy się dzieje. To, co w tej chwili omawiamy, być może już jutro czy po długim weekendzie w poniedziałek będzie częściowo zdaktualizowane. Więc będziemy się starać komentować to na bieżąco, ale oczywiście nie, Andrzej nie jest jedynym rozmówcą, który tu będzie królował.
Napiszcie jakiś komentarz, napiszcie jakąś uwagę, jakąś sugestię. Na pewno to w następnym przekazie omówimy. Radio Dobrego Przekazu, radio na YouTubie. Polecamy słuchania tu różnych informacji, bo to nie tylko polityka, około polityka, to różne inne również informacje. Radio Dobrego Przekazu, jak sama nazwa mówi, dobry przekaz, niekoniecznie zawsze wesoły, niekoniecznie zawsze do śmiechu, ale na pewno rzetelny i na pewno konkretny, czego nie usłyszycie na większości social mediów i na pewno nie usłyszycie na telewizjach, zwłaszcza tych, które roszczą sobie prawo do noszenia miana publiczna. Zgodzisz się ze mną?
Jak najbardziej tak.
No i to tyle, drodzy Państwo, to tyle w ten piątkowy wieczór. Bardzo dziękujemy za to, że byliście z nami. Jak już wspomniałem, prosimy o uwagi, prosimy o sugestie, prosimy o komentarze, a na pewno w następnym czasie się do tego, w najbliższym czasie się do tego odniesiemy, a na razie to chyba tyle. Drodzy Państwo, miłej, spokojnej piątkowego wieczoru. Jutro pamiętajcie, z samego rana wchodzimy w lato, to lato niesie ze sobą różne przypadki, różne konsekwencje. Jutrzejsza noc, noc świętojańska bądź noc Kubały. Będzie o tym krótki live z mojej strony. Pamiętajcie, że lato niesie ze sobą wakacje, niesie ze sobą urlopy, niesie ze sobą labę, ale z tego co wiadomo i zapowiadał to sam premier Donald Tusk i zapowiadał to Szymon Hołownia, nasi parlamentarzyści raczej wakacji mieć nie będą. Czy tak?
Myślę, że tak. Jest przed nami jeszcze dużo, dużo pracy i z pewnością tych wakacji nie będzie. Będziemy pracować ciężko i wytrwale po to, żeby projekty wszystkie zostały dowiezione.
Drodzy Państwo, to tyle. Obserwujcie strony Radia Dobrego Przekazu, bo tu będą na pewno informacje o kolejnych live'ach komentujących to, co się wokół dzieje i nie tylko związanych z polityką. Państwa i moim gościem, dodatkowo rozmówcą był aktywny zawodowo działacz społeczny, członek Polski 2050 Szymona Hołowni, Andrzej Wojtków. Andrzeju, dziękuję Ci bardzo za ten udział i myślę, że już wkrótce będzie o czym znowu dalej mówić.
Ja również dziękuję bardzo i do zobaczenia z Państwem.